Siemanko, z tej strony emdziak, a dzisiaj zagramy sobie Fazbear Armageddon. Z tego co ogarniam, to jest gra pokroju Dooma, tylko w świecie jakby Freddy Fazbear's. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Nie wiem do końca, czego się spodziewać. Okej, mamy set difficulty. Hmm, casual, moderate. Mm-hmm. No nie wiem. Weźmiemy casual. Jest kilka map w ogóle. Ciekawe, czy my będziemy je przechodzić po kolei i później będzie można wrócić do zapisu jakiegoś, czy... Czy to są mapy do wyboru? Dobra, ale bez zbędnego przedłużania gramy. A więc... Spacebar to jump. As long as the jump bar isn't empty, you can jump mid-air. Okej. Czyli double jumpa mamy. Eee... Okej, czyli z shiftem można charge'owane skoki robić. Okej, można kucać. Dobra. Lewy przycisk myszy, żeby atakować. Spoko! Ej, bardzo, bardzo podoba mi się ta gra. W sensie wizualnie jest bardzo ładna. Rise and Shine. Uuu, to szkielet. O kurde, jak się wystraszyłem, powoli. Uuu, wow. Boing, kaboing, kaboing. Ej, fajnie, że są headshoty ogarnięte. Wiadomo, kiedy się headshota strzela. Co to jest? Tajne przejście? Tajne przejście? Easter egg? Easter egg? Nie? O. O, co to jest? Tajne przejście? Tajne przejście? Easter egg? O. <laughs> Dobra. Use the number keys to change your selected weapon. Okej. Na razie wolę pistolet. Let's go, headshotiki. Aj. Troszkę się grało w te strzelanki, halo. Powinno mi to lepiej iść. Ale dziwi mnie, że nie ma żadnego takiego systemu... O. Systemu nagród, mam na myśli jakieś coiny, punkty. O ty mendo. A, wsiadł na mnie! Kurde, powoli. Lecimy.
Okej. Intrygujący sposób ataku. Ale fajne to jest. Boże, jaka jest cudna ta gra. No mówię, niby FNAF, ale jednak... Jednak coś innego. U, okej, ty szarżujesz. Nie, świet, świetną stylistykę graficzną ma ta gra. I prześwietnie mi się w nią ogólnie gra. Cudowne jest. Let's go! Golden Freddy pokonany. <laughs> Śliczny jesteś. Okej, przeszliśmy piętro. Floor clear. Damage taken. Deaths. Rating pięćdziesiąt cztery procent. Dobra, następny floor. Ale zarąbista gierka. <laughs> Wow, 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 wow. Nie za dużo was, pany. Misłem tą. Misłem e, schody. O to mi chodziło. Okej. Trafione. Tam jest drugi. Let's go! Ściągamy ich, zanim przyjdą. O, Golden Freddy. Siema. O, teraz już nie jesteś bossem, teraz jesteś zwykłym przeciwnikiem na piętrze. Ale masz też mniej życia. To też jest warte zaznaczenia. No to stąd pewnie te endoszkielety przyszły. Okej. O kurde. Okej. Kurde, uderzył mnie. Staram się jak najdłużej bez obrażeń przeżyć. Ale mega satysfakcjonująca jest ta gierka. To jest najlepsze w takich grach. Satysfakcja z tej walki. Okej, dużo was. O nie! Nie o to mi chodziło. Mogłem ślizg taki szarżowany zrobić, ale mi nie wyszedł. O taki właśnie. Hyc. Hyc. Easter egg? Easter egg? A może pod F? <laughs> Nie ma easter egg. Szkoda.
O! O, jestem tu zamknięty, okej. Tego się nie spodziewałem. Okej, trochę byłem w dupce. Drzwi, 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 drzwi. Tu musi być coś otwarte. No muszą być easter eggi. No nie mówcie mi, że gra bez easter eggów, niemożliwe. Dobra. U, Golden Freddy! Muszę Golden Freddy'ego się chyba najpierw pozbyć. Albo tych małych najpierw właśnie. Nie wiem do końca. On mnie szarżuje na naprawdę duże odległości. No właśnie. No i teraz mogę się tych knypków pozbyć, bo one tylko za mną łażą i tak długo jak im odskoczę, to nie mogą do, do mnie nawet podejść. Idealnie! Pięknie. Kolejne piętro! Ej, świetna gra. Cudowna gra. Podoba mi się mega. Zero defów. Rating siedemdziesiąt procent teraz miałem. Świetnie. Uff. Cudowna gra. O! Najpierw snajperów się pozbyć. Łe. Dobra. Hits i hits. Pięknie. E. Ziomuś, do kogo ty skaczesz? O. Intrygujące. Ładny wystrój. Nie mogę go trafić! Kurde! Panic button. Ale one mają dziwne hitboxy jakieś. O. Są i one! Wow! Panie! Pancia! Co taki narwany? Coś tak czułem, że będzie strzelający. Czemu ten zginął? Mam wrażenie, że on zginął sam z siebie. No i easter eggi, no. <laughs> Jak można w takiej grze easter eggów nie robić? Oj. Oj, boss. Oj, bosik.
Teraz dwa Golden Freddy. Fredziaki. No nie wygłupiajcie się. O fuck. Dobra. Robimy was. Staram się pozbyć przede wszystkim jednego na razie. Drugiego będzie mi już łatwiej wymijać. O właśnie. Pięknie. Teraz jednego się pozbyć jest... O Boże, sam w niego wszedłem, no debil. <laughs> Ale cudowna jest ta gra. Jeez. Cudna jest ta gra. Kocham. Całym serduszkiem. Prześwietna jest. Lecimy dalej. Lecimy, nie śpimy. Odklikam okno niechcący, bo mi myszka wyjeżdża poza ekran, mimo to, że teoretycznie nadal mam ją w grze, co nie? Okej. Tak się przełączę rzeczy. Jakoś wyjątkowo cicho jest. Fazbear Entertainment. Za cicho jest. Jest za cicho. Gate jeden. O, to jest wyjście, escape. No okej. To jest moja droga ucieczki prawdopodobnie, ale muszę iść tędy najpierw. Oho, otworzył się gate. Tu nie ma przejścia. Teraz pewnie coś mnie zaatakuje. Tuż na wyjściu. Escape. No dobra. Skoro tak mówisz, mam nadzieję, że tak jest. O nie, definitywnie to nie jest escape. To nie jest escape! Plastik Lewiatan! O nie! <laughs> O nie! O nie! O! Nie! U! A! Za dużo łap! Za dużo łap! Mangle! Mangle! Ty dziadu! Mangle! Jakim cudem ja jeszcze ich wymijam, to nie wiem. Kompletnie nie patrzę. O! Utknąłem między nimi. Chamsko. Nie! Nie! Murek! Cholerny! O.
Kolejny cholerny murek. Pokonujemy cię! Let's go! Łatwiutko z tobą. Floor clear. I zgaduję, że to był pierwszy poziom. Prawda? To nie jest tak, że to były wszystkie cztery. Powiedzcie mi, że to nie były... <gasps> To nie były wszystkie... Nie, to były wszystkie cztery. Nie! <laughs> Ale cudna gra! O wow, jaka świetna gra! O kurde, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, ale ja uważam, że gra była prześwietna. Super się bawiłem. Jakby wyszła druga część, to bym chętnie naprawdę zagrał. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i cześć! Do następnego!